Czołem. Słuchajcie, pogadamy sobie, powiem wam parę słów na temat latarki Convoy BD06. Nie będę, słuchajcie, Bóg wie jak zagłębiał się po prostu w tą latarkę z jednego i prostego powodu. Model jest już wycofany ze sprzedaży. Możecie go znaleźć tylko gdzieniegdzie, tam na Gearbestie czy Banggoodzie. U Simona już go nie uświadczycie. Jeżeli chodzi o serię BD, to możecie dostać wersję 0.1, 0.3 bodaj i 0.4 u Simona. Linki pod wideo. Dodatkowo też macie informację, jak u Simona uzyskać parę groszy rabatu ode mnie. Tak więc co, słuchajcie, jeżeli chodzi o samą latarkę, możecie ją znaleźć jeszcze w sieci w cenie około 150 zł. Słabo, bardzo słabo. Chyba że jakieś tam kupony dojrzycie, ale naprawdę, no jest drogo, słuchajcie, naprawdę. Latarka przychodzi w tekturowym pudełeczku, takie wiecie, fajne, grube pudełeczko, coś innego niż te białe, że tak powiem, szmacianki, jak ja to nazywam. A w zestawie, żebyście widzieli, kabelek, latareczka, a i owszem, ładowarka, czy tam zasilacz USB, jak to woli, o-ringi 2, jeżeli będziemy chcieli latarkę zasilić ogniwem 18650, ponieważ domyślnie jest ona dedykowana dla ogniw 26650. I nakładka na włącznik, która, że tak powiem, pełni funkcję ładowania. I to wsio. Dobra, słuchajcie. Tak jak wspomniałem wcześniej, latarka jest zasilana ogniwem 26650, ale dzięki adapterkom, które są w zestawie, możemy ją zasilić ogniwem 18650. Jak wygląda czas pracy, no to możecie sobie zerknąć teraz na wykres. No cóż, słuchajcie, no sterownik jest tutaj standardowy, na wyjściu tam jakichś większych mocy nie ma. Ale to nie będziemy naprawdę już tutaj też się zagłębiali, mówię, jest to model, że tak powiem, wybity, tak więc chociaż wam przybliżę mniej więcej, jak to tam wszystko z nim wyglądało. Latarka, jak to ogólnie zresztą z konwojami, mimo tam nie ma jakichś specjalnych norm wodoszczelności, ale testy pokazały, że daje radę. Zobaczcie zresztą sami. Tak więc słuchajcie, no jak widzicie, IPX jakiś tam jest. Oczywiście ja wiem, że są te normy IPX napisane, ale słuchajcie, wiecie, co jest napisane, a praktyka, no różnie z tym wszystkim bywa. Dobra, latareczkę, słuchajcie, możemy ładować właśnie po podłączeniu takiego oto adapterka, przejściówki, jak to woli, nakładki na włącznik. No, coś fokus.
Takie oto cudo. Nakładacie sobie na włącznik i latarka jest ładowana. Robimy ciach. Podłączamy sobie przewodzik. Przewodzik podłączamy do zasilacza i ładujemy. Zobaczcie sobie teraz w rogu zdjęcia, jak to wygląda po podłączeniu. Jeżeli już naładujemy i chcemy odłączyć moduł, naciskacie sobie guziczek i odczepiamy część ładującą. Proste, niewymagające. Co do latarki, słuchajcie, dioda XML 2 na pokładzie. Wagowo bardzo zbliżona do S11, czyli tam niecałe 18 deko. Ona ma z ogniwem 26650 będzie ponad 20 deko. Tak więc co, słuchajcie, no nie będziemy się naprawdę za nią, że tak powiem, rozkładali tutaj Bóg wie jak, ponieważ jest to model wycofany. Jeszcze wam ją rozłożę, żebyście zobaczyli, jak ona tam w środku wygląda. I myślę, że na tym zakończymy, przejdziemy do testów w terenie. Tak więc cierpliwości, ale to rozkładanie zrobimy na przewinięciu. No i dobra, nie będę już tam bardziej ją rozkręcał. Tak mniej więcej, że tak powiem, wygląda ta latarka. Pokażę wam ją od góry. Koronka. Szybka i o-ring, oczywiście czarna, nie żadna fluorescencyjna, klasyczna szybka też, bez jakichś antyrefleksów i tak dalej. Tutaj macie sterownik, włącznik, aluminiowe podłoże z diodą XM-L2, pod spodem z pastą, no jak to zwykle. Aż tragicznie nie jest, nie? Coś tam widać.
W tym wypadku nie ma żadnej, że tak powiem, podkładki centrującej ani nic. Mamy taki oto plastikowy pierścień. Wkładamy sobie go, słuchajcie, na diodę, zabezpiecza przed spotkaniem, że tak powiem, z reflektorem. A wygląda to tak. Reflektor SMO. Z drugiej strony, jak właśnie był sterownik, to aby go zamontować, to zabezpieczenia, które były na nim, to wkładamy kapturek na to plastikowy pierścień, naczepa, już sekundę. Powiem wam, że o wiele wygodniej mi się robi tą latarkę, rozkłada tymi drugimi szczypcami, ale to już detal. Wygląda to później tak. Na to pierścień dokręcacie to do końca i mamy górną część złożoną. Jeżeli chodzi o tubę, po całości taka sama. Oczywiście o-ringi po bokach, no to raczej klasyka, słuchajcie, tutaj. A na kuprze jedna wielka sprężyna, nic więcej. Tutaj nie ma w tym modelu włącznika na kuprze. Jeżeli pamięć mi nie myli, nie wiem, słuchajcie, czy jest tutaj smyczka. A to tego niestety nie pamiętam. Latarkę naprawdę już parę ładnych lat temu kupiłem. No i co? Tak to wygląda po rozkręceniu. Słuchajcie, złożę ją, jeszcze pokażę wam tą zmianę trybów i idziemy w teren.
Dobra. Słuchajcie, po skręceniu tak to wygląda. Jeszcze raz Wam pokażę. Tam jest pierścień, pierścień blokuje ten plastik. O, teraz widzicie wszystko. Skręcamy latareczkę. Włączenie, wyłączenie. Zmiana trybu. Jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, jak te gwiazdki wyglądają na akumulatorze. Myślę, że słuchajcie, z grubsza najważniejsze rzeczy na temat tej latarki powiedziałem. Tak jak wspominałem, jest to model wycofany z produkcji, tak więc nie ma co się nad nią, że tak powiem, roztrząsać. Jeżeli oczywiście pojawią się od Was jakieś pytania, śmiało piszcie, jestem do Waszej dyspozycji. Na diodek.pl pojawi się oczywiście recenzja pisemna. I co? Zapraszam Was w teren, abyście zobaczyli sobie, jak ona świeci. Testy w terenie, Convoy BD06, zasilany ogniwem 26650, litokala jest na pokładzie, ale to akurat mało istotne przy tym sterowniku. Tak więc słuchajcie co, świecimy, zaraz sekundkę, ustawię sobie najsłabszym trybem, średnim trybem i trybem maksymalnym. Dla porównania jeszcze damy stroboskop, chociaż myślę, że te migające tryby są mało istotne, i SOS. Ja pójdę sobie w dal na największym trybie.
Bardzo fajna latara, słuchajcie. Ale naprawdę nie rozumiem, że tak powiem, małej popularności tej serii BD06, bo latarka jest bardzo fajna, prosta, że tak powiem, w obsłudze. Jest guzik, włącznik pod kciukiem, o czym zresztą było mówione w omawianiu tego modelu. Nie wiem, nie mi to, słuchajcie, nawet oceniać. Za sekundę jeszcze pójdę w las i co? I będzie na tym koniec. Tak więc widzimy się za chwilę. Na razie. I czas na spacerek. Jeszcze przyświecę najsłabszym trybem. Średni tryb. Tryb maksymalny. Stroboskop. I SOS. Jak to w tego typu testach, idziemy z trybem maksymalnym.
Głęboki reflektor daje dość duże skupienie, patrząc na diodę oczywiście. Na pewno XPL High zwiększyłoby zasięg, ale nie dysponuję chwilowo tą latarką. Oczywiście nie wykluczam kiedyś tam przeróbki i zobaczenia, że tak powiem, tej latarki z tą diodą, ale to zobaczymy, słuchajcie, w praktyce. Na razie są inne tematy do ogarnięcia.
Dobra, tam dalej to już nie ma, słuchajcie, co chodzić. Będziemy kończyli w tej części w ogóle o BD06. Nie ukrywam, że jest możliwa modyfikacja, ale nie chcę tego obiecywać. To już może tam kiedyś, to nie jest jakieś tam bliższe plany. Jakby były pytania, zapraszam do komentowania pod filmem. Strona diodek.pl też jest do waszej dyspozycji. Jeśli będą subskrypcje, są bardzo mile widziane, z góry dziękuję. No i co? Do zobaczyska w następnych filmach. Cześć!